Rozdział pierwszy. Wesoła dżungla. W samym sercu tropikalnej dżungli, gdzie słońce ledwie przedziera się przez gęstwinę zielonych liści, rozciąga się magiczne królestwo przyrody. Drzewa, wysokie jak wieże, tworzą naturalne osłony cienia, których liście szumią cicho na wietrze, mieszkało wiele zwierząt. Najlepsi przyjaciele, małpka Lola, papuga Pola i żółw Tobi, codziennie bawili się razem, wspinając się po drzewach, latając nad ich koronami i mocząc się w pobliskiej rzece. Ich przyjaźń była pełna śmiechu i radości. Małpka Lola była najmilszą i najbardziej energiczną obywatelką dżungli. Jej futerko miało kolor ciepłego brązu, a jej duże, błyszczące oczy zawsze były pełne ciekawości i radości. Lola była niewielka, ale za to niesamowicie zwinna i szybka. Potrafiła wspinać się na najwyższe drzewa w mgnieniu oka. Każdego ranka budziła się z uśmiechem i z niecierpliwością czekała na nowe przygody. Żółw Tobi był najbardziej spokojnym i mądrym mieszkańcem dżungli. Jego grzbiet pokrywała twarda, pięknie ozdobiona skorupa, przypominająca malowidło pełne skomplikowanych wzorów i kolorów ziemi. Miał łagodne, mądre oczy, które zawsze zdawały się widzieć więcej niż tylko to, co przed nim. Jego ruchy były powolne, ale pełne gracji i pewności siebie. Tobi był nie tylko fizycznie silny, ale również miał ogromne serce i nieskończoną cierpliwość. Rozpoznawany był w całej dżungli ze swojej mądrości i umiejętności rozwiązywania problemów. Był zawsze gotów do pomocy, nawet jeśli oznaczało to długą podróż przez dżunglę. Jego przyjaźń była niezachwiana, a jego dobroć bezgraniczna. Dzięki niemu każdy dzień w dżungli był trochę jaśniejszy i spokojniejszy. Papuga Pola była barwną i pełną energii mieszkanką dżungli, której upierzenie mieniło się wszystkimi kolorami tęczy. Jej pióra były jaskrawo zielone, niebieskie, żółte i czerwone, a każde z nich błyszczało w promieniach słońca, sprawiając, że wyglądała jak latający klejnot. Pola miała bystre, czarne oczy, które z ciekawością obserwowały wszystko wokół. Była niezwykle towarzyska i uwielbiała być w centrum uwagi. Jej śpiew i naśladowanie różnych dźwięków rozbrzmiewały w całej dżungli, wprowadzając radość i ożywienie. Papuga Pola była także znana ze swojego poczucia humoru i często rozśmieszała swoich przyjaciół, opowiadając zabawne historie i dowcipy.
Dzięki swoim silnym skrzydłom Pola potrafiła latać wysoko nad koronami drzew, gdzie mogła zobaczyć całą dżunglę z góry. Wczesnym rankiem dżungla budziła się do życia. Promienie słońca zaczynały przebijać się przez gęste listowie, a delikatna mgła unosiła się nad ziemią, tworząc tajemniczą, ale i piękną atmosferę. Śpiew ptaków rozbrzmiewał w powietrzu, a każdy kącik dżungli tętnił energią nowego dnia. Małpka Lola obudziła się z szerokim uśmiechem na twarzy. Uwielbiała poranki, kiedy mogła rozpocząć nowe przygody. Szybko zjadła swoje śniadanie złożone z soczystych owoców i postanowiła odwiedzić swoich przyjaciół papugę Polę i żółwia Tobiego. Pola już od wczesnych godzin porannych latała nad dżunglą, śpiewając radośnie i sprawdzając, co się dzieje. Jej kolorowe pióra błyszczały w słońcu, przyciągając wzrok wszystkich zwierząt. Kiedy zobaczyła małpkę zbliżającą się po drzewach, wesoło do niej zawołała. Cześć Lola, co dziś robimy? Lola, pełna energii i entuzjazmu, odpowiedziała: Cześć Pola, chodźmy odwiedzić Tobiego i zobaczmy, czy ma dla nas jakąś nową przygodę. Pola zgodziła się i razem poleciały do miejsca, gdzie mieszkał żółw Tobi. Tobi jak zwykle był już na nogach, choć poruszał się powoli, cieszył się spokojem poranka. Kiedy zobaczył Lolę i Polę, uśmiechnął się serdecznie. Dzień dobry, przyjaciele, powiedział. Mam pomysł na dzisiejszy dzień. Słyszałem, że w dolinie niedaleko rzeki pojawiły się tajemnicze ślady. Może to być świetna okazja, aby zbadać, do kogo należą i co się tam dzieje. Małpka i papuga były zachwycone. To brzmi wspaniale, zawołała Lola. Chodźmy od razu. Pola, pełna entuzjazmu, zgodziła się, a Tobi, choć poruszał się wolniej, ruszył za nimi, prowadząc drogę do doliny. W drodze do doliny trójka przyjaciół napotkała różne przeszkody, które musieli pokonać. Przeszli przez gęste zarośla, przeprawili się przez mały strumyk i wspięli na strome zbocze. Każde z nich miało coś specjalnego. Dzięki współpracy pomagały sobie w pokonywaniu trudności. Lola była zwinna i szybka. Pola mogła latać i obserwować teren z góry, a Tobi był silny i wytrwały.
Gdy dotarli do doliny, zobaczyli ślady na miękkiej ziemi. Były one duże i głębokie, co sugerowało, że należały do dużego zwierzęcia. Lola, Pola i Tobi zaczęli badać ślady, próbując ustalić, do kogo mogą należeć. Nagle zza krzaków wyłonił się wielki słoń Samuel. Był najstarszym i najmądrzejszym mieszkańcem dżungli, którego wszyscy szanowali. Jego imponująca postura i potężne ciało były symbolem siły i doświadczenia. Skóra jego była pokryta starannie zdobionymi wzorami, które opowiadały historię minionych czasów. W oczach starego słonia widać było głęboką mądrość i spokój, których nie mogły dać inne zwierzęta. Samuel był szanowany przez umiejętność rozwiązywania problemów. Kiedy tylko jakiś problem pojawiał się w dżungli, to do niego zwierzęta zwracały się po radę. Jego głos był spokojny i rozważny, a słowa zawsze trafne i pomocne. Wychodząc zza pobliskiego drzewa i zatrąbił do nich. Dzień dobry, dzieci, powiedział Samuel swoim głębokim, spokojnym głosem. Widzę, że jesteście zainteresowani śladami. Te ślady należą do mojego przyjaciela, nosorożca Rufusa. Rufus jest nowy w tej części dżungli i szuka swojego miejsca. Może chcielibyście go poznać i pomóc mu znaleźć nowy dom? Lola, Pola i Tobi byli podekscytowani. Poznanie nowego przyjaciela było zawsze wspaniałą przygodą. Zgodzili się jednogłośnie i postanowili ruszyć w głąb doliny, aby znaleźć Rufusa. Podczas poszukiwań trójka przyjaciół uczyła się współpracy i wzajemnego wsparcia. Lola skakała z drzewa na drzewo, wypatrując śladów. Pola latała nad nimi, obserwując teren z góry, a Tobi, choć poruszał się powoli, zwracał uwagę na najdrobniejsze szczegóły, które mogłyby pomóc w odnalezieniu Rufusa. W końcu po długich poszukiwaniach zobaczyli wielką sylwetkę nosorożca Rufusa, który stał przy rzece, pijąc wodę. Rufus wyglądał na zmęczonego i zdezorientowanego. Kiedy zauważył zbliżających się przyjaciół, uniósł głowę i uśmiechnął się nieśmiało. Cześć, powiedział. Jestem Rufus. Szukam nowego miejsca do zamieszkania. Zwierzęta przywitały go serdecznie. Cześć, Rufus. Jesteśmy tutaj, aby ci pomóc, powiedziała Lola. Razem znajdziemy dla ciebie idealne miejsce. Rufus poczuł się lepiej, widząc, że ma nowych przyjaciół, którzy chcą mu pomóc. Wspólnie zaczęli przeszukiwać dolinę, szukając odpowiedniego miejsca dla nosorożca.
Podczas poszukiwań Rufus opowiadał im o swoich przygodach i doświadczeniach, a trójka przyjaciół dzieliła się swoimi historiami. W końcu znaleźli piękne, spokojne miejsce niedaleko rzeki, z dużą ilością trawy i cienia idealne dla Rufusa. Nosorożec był bardzo wdzięczny za pomoc i zaprosił wszystkich na wspólny posiłek z owoców i liści, które zebrał. Tej nocy pod rozgwieżdżonym niebem przyjaciele siedzieli razem, dzieląc się jedzeniem i historiami. Rufus poczuł, że znalazł swoje miejsce w dżungli i w sercach nowych przyjaciół. Lola, Pola i Tobi byli szczęśliwi, że mogli pomóc i zdobyć nowego przyjaciela. Rozdział drugi. Zabawy przy rzece i ukryte skarby. Następny dzień był ciepły i słoneczny, idealny na zabawy przy rzece. Lola, Pola i Tobi postanowili spędzić popołudnie, bawiąc się i relaksując nad wodą. Rzeka była spokojna, a jej woda błyszczała w promieniach słońca, tworząc mieniące się refleksy na powierzchni. Małpka natychmiast zaczęła skakać z jednego drzewa na drugie, pokazując swoje akrobatyczne umiejętności. Zobaczcie, co potrafię! Krzyczała, robiąc widowiskowe salta i przewroty. Pola, latając nad rzeką, klaskała w skrzydła, kibicując swojej przyjaciółce. Brawo, Lola, jesteś niesamowita! Wołały z entuzjazmem. Tobi, choć nie mógł skakać ani latać, znalazł swoje własne zajęcie. Uwielbiał wchodzić do płytkiej wody i cieszyć się chłodzeniem. Powolnym, lecz zdecydowanym krokiem wszedł do rzeki i zaczął pływać. Woda delikatnie opływała jego skorupę, a Tobi czuł się zrelaksowany i szczęśliwy. Woda jest wspaniała, powiedział spokojnie. Chodźcie, spróbujcie. Lola, zainspirowana pomysłem Tobiego, zeskoczyła z drzewa prosto do wody, tworząc duży rozprysk. Masz rację, Tobi, to jest fantastyczne! Śmiała się, chlapiąc wodą w każdą stronę. Pola, choć nie mogła zanurzyć się w wodzie, postanowiła dołączyć do zabawy, krążąc nad powierzchnią i spryskując swoich przyjaciół wodą z jej mocnych skrzydeł. Nagle Lola wpadła na pomysł i krzyknęła. Zróbmy zawody w pływaniu! Zasady były proste. Kto pierwszy przepłynie na drugi brzeg rzeki i wróci, wygrywa. Tobi zgodził się z uśmiechem, a Pola postanowiła być sędzią i latać nad nimi, aby śledzić przebieg wyścigu.
Gotowi? Start! Krzyknęła Pola, machając skrzydłami na znak rozpoczęcia. Lola i Tobi zaczęli płynąć z całych sił. Małpka była szybka i zwinna, przemykała przez wodę jak strzała, ale żółwik dzięki swojej wytrzymałości i siły utrzymywał stałe tempo, nie pozwalając się wyprzedzić zbyt daleko. Zwierzęta śmiały się i cieszyły każdym ruchem. Na mecie po zaciętej rywalizacji Lola dotarła pierwsza, ale zaraz za nią, nieco tylko wolniejszy, dopłynął Tobi. Brawo, Lola, byłaś szybka jak błyskawica, powiedział Tobi z uznaniem. Małpka, łapiąc oddech, uśmiechnęła się szeroko. Dzięki, Tobi, ale ty jesteś niesamowity w utrzymywaniu tempa. Po wyścigu trójka przyjaciół postanowiła zrobić przerwę. Usiedli na brzegu rzeki, ciesząc się ciepłem słońca. Pola, siedząc na gałęzi nisko nad wodą, opowiadała śmieszne historie, które rozbawiały wszystkich do łez. Tobi podzielił się swoimi doświadczeniami z wędrówek po dżungli, a Lola opowiadała o swoich najnowszych akrobatycznych trikach. Później, żeby urozmaicić czas, Pola zorganizowała grę Znajdź skarb. Ukryła małe przedmioty w pobliżu rzeki, a Lola i Tobi musieli je znaleźć. Gra była pełna radości i śmiechu, zwłaszcza gdy Tobi swoją powolnością znalazł najwięcej, ponieważ był dokładny i skrupulatny. Wieczorem, gdy słońce zaczęło zachodzić, a niebo przybrało piękne, ciepłe barwy, Lola, Pola i Tobi postanowili wrócić do swoich domów. Byli zmęczeni, ale szczęśliwi po dniu pełnym zabawy i przygód. Podczas drogi powrotnej Lola powiedziała: To był wspaniały dzień. Uwielbiam spędzać czas z wami. Pola zgodziła się, dodając: Tak, przyjaciele, to jest najważniejsze, być razem i dobrze się bawić. Tobi, idąc powoli obok nich, zakończył: Zawsze możemy liczyć na siebie nawzajem. To jest najpiękniejsze. I tak z sercami pełnymi radości i wdzięczności wrócili do swoich domów, wiedząc, że prawdziwa przyjaźń jest największym skarbem, jaki można mieć. Rozdział 3. Mądrość Samuela. Kolejnego dnia ich beztroską zabawę przerwał im znany już Samuel, idący zadowolony z dumnie podniesioną trąbą. Witajcie! Co dzisiaj robicie? Zapytał Samuel. Bawimy się razem jak zawsze, odpowiedziała chichocząc się Lola.
Zaraz mieliśmy pójść nad pobliski wąwóz, krzyknął żółw Tobi. Tak, a ja chciałam nad nim polatać, dodała papuga Pola. Słuchajcie, myślę, że musicie zmienić swoje plany, powiedział tajemniczo słoń. Słyszałem, że wkrótce nadejdzie burza, która może zmienić oblicze naszej dżungli. Musicie być przygotowani, trzymać się razem i koniecznie się ukryć, żebyście były bezpieczne. Zatrąbił ostrzegawczym głosem Samuel. Zwierzęta zignorowały jego słowa, myśląc, że zawsze poradzą sobie bez względu na wszystko. Były młode i beztrosko myślały tylko o zabawie. Zaczęły się śmiać z jego słów. Samuelu, czy nie widzisz, jakie jest dzisiaj piękne niebo? Jest to niemożliwe, że dzisiaj będzie jakaś burza, odparła z szyderczym śmiechem papuga. Zaraz potem zwierzątka oddaliły się nad wąwóz, gdzie zaczęły przyjemnie spędzać czas. Pola szybowała w blasku słońca. Tobi przyglądał się przepięknym, błyszczącym kamieniom, a Lola odpoczywała na pobliskim drzewie. Niestety tego dnia nie miały tyle szczęścia, co zwykle. Okazało się, że mądry słoń przewidział nagłą zmianę pogody. Niespodziewanie niebo zaczęło ciemnieć, a w powietrzu czuć było napięcie. Silny wiatr i deszcz sprawiły, że rzeki wezbrały, a drzewa zaczęły się łamać. Zwierzęta były przerażone i szukały schronienia. Małpka Lola, która zawsze była pełna energii, została uwięziona na gałęzi, która złamała się podczas burzy. Pomocy, ratunku! Krzyczała zrozpaczona Lola. Niech mi ktoś pomoże! Małpka Lola, uwięziona na złamanej gałęzi, czuła, jak serce bije jej jak szalone. Wiatr nadal szalał, a gałąź, na której utknęła, groziła, że lada moment spadnie. Wołała o pomoc, ale jej głos ginął w szumie burzy. Czuła się bezradna i przerażona. Papuga Pola, szybując przez burzę, dostrzegła swoją przyjaciółkę w niebezpieczeństwie. Bez chwili zawahania poleciała prosto do małpki. Mimo silnego wiatru Pola użyła całej swojej siły, aby dotrzeć do niej. Trzymaj się, Lola! Zaraz ci pomożemy! Krzyknęła, próbując ją uspokoić. Pola rozpostarła swoje mocne skrzydła, starając się przytrzymać gałąź, aby ta nie spadła.
W tym samym czasie Tobi, choć poruszał się powoli, z determinacją zmierzał w stronę miejsca, gdzie znajdowała się Lola. Jego skorupa była ciężka, ale Tobi wiedział, że musi pomóc przyjaciółce. Krok po kroku, z ogromnym wysiłkiem wspinał się na wzgórze, na którym rosło drzewo z uwięzioną gałęzią. Gdy żółwik dotarł na miejsce, zobaczył, jak Pola walczy z wiatrem, starając się utrzymać gałąź. Dzięki, Pola, powiedział, docierając na szczyt. Teraz moja kolej. Powoli, ale zdecydowanie, Tobi wspiął się po gałęzi i ostrożnie podszedł do Loli. Nie bój się, jesteśmy tutaj. Złap się mojej skorupy, powiedział spokojnie. Małpka, mimo że była przerażona, zaufała swojemu przyjacielowi. Złapała się mocno skorupy Tobiego, a ten zaczął powoli schodzić z gałęzi. Pola nadal trzymała gałąź, dając Tobiemu i Loli czas na bezpieczne zejście. Kiedy wszyscy byli już na ziemi, Tobi powiedział: Teraz musimy znaleźć bezpieczne miejsce na przeczekanie burzy. Pola poleciała naprzód, prowadząc drogę przez gęstwinę, podczas gdy Tobi i Lola podążali za nią. Dzięki współpracy i wzajemnemu wsparciu zwierzęta znalazły jaskinię, gdzie mogły schronić się przed burzą. Wewnątrz było ciepło i sucho, a zwierzęta poczuły się bezpieczne. Przerażona małpka, jeszcze drżąca z emocji, przytuliła swoich przyjaciół. Dziękuję wam, bez was nie dałabym rady, powiedziała ze łzami w oczach. Pola objęła ją skrzydłem, a Tobi uśmiechnął się ciepło i powiedział: Prawdziwi przyjaciele zawsze sobie pomagają. Tego wieczoru, kiedy burza na zewnątrz wciąż szalała, trójka przyjaciół siedziała razem w jaskini, opowiadając sobie historie i śmiejąc się. Dzięki ich odwadze, współpracy i wzajemnemu wsparciu przetrwali najgorsze i stali się jeszcze silniejszymi przyjaciółmi. Już byli pewni, że jest to więź na całe życie. Nigdy się nie opuszczą i będą wspierać. Rozdział 4. Dzień po burzy. Kiedy pierwszy promień słońca przebił się przez chmury, dżungla zaczęła się budzić do życia po burzy. Powietrze było świeże i chłodne, a krople deszczu migotały na liściach niczym diamenty.
Lola, Pola i Tobi powoli wychodzili z jaskini, gotowi stawić czoła nowemu dniu. Dżungla wyglądała zupełnie inaczej. Wiele drzew było powalonych, a rzeka zmieniła swój bieg, tworząc nowe zakola i małe jeziora. Zwierzęta wychodziły ze swoich schronień, patrząc z niedowierzaniem na zniszczenia. Wszędzie było widać ślady po burzy, połamane gałęzie, osunięte ziemię i rozmyte ścieżki. Przyjaciele wiedzieli, że muszą zacząć pomagać innym mieszkańcom dżungli odbudować swoje domy i życie. Zaczniemy od zorganizowania pomocy, powiedział Tobi. Musimy działać razem, aby wszystko naprawić. Pola poleciała w górę, rozglądając się za miejscami, które najbardziej potrzebowały pomocy, a Lola i Tobi zaczęli zwoływać inne zwierzęta. Pierwszym miejscem, które odwiedzili, była polanka, gdzie mieszkały rodziny ptaków. Wiele gniazd zostało zniszczonych przez wiatr i deszcz. Lola zorganizowała małą grupę małpek, które zaczęły zbierać gałązki i liście, aby pomóc ptakom odbudować ich domy. Pola i inne papugi przynosiły materiały z wyższych partii drzew, a Tobi koordynował całą akcję, zapewniając, że wszystko przebiega sprawnie. Następnie udali się do doliny, gdzie mieszkały rodziny zajęcy i jeży. Ich nory były zalane wodą. Tobi z pomocą silnych bawołów zaczął kopać nowe, bezpieczne nory na wyższym terenie, podczas gdy Lola i Pola pomagali przenosić małe zwierzęta w bezpieczne miejsce. Wszyscy pracowali razem, dzieląc się zadaniami i wspierając się nawzajem. W miarę upływu dnia dżungla zaczynała wracać do normalności. Zwierzęta, które na początku były przerażone i zdezorientowane, teraz czuły się pewniej dzięki wspólnej pracy i wzajemnemu wsparciu. Wieczorem, kiedy słońce zachodziło, cała dżungla była już na dobrej drodze do odbudowy. Kiedy ostatnie promienie słońca zniknęły za horyzontem, a dżungla zaczęła tonąć w mroku nocy, zwierzęta zebrane wokół ogniska poczuły ciepło i bezpieczeństwo, które płynęło z ich wspólnoty. Ogień trzaskał wesoło, a jego blask oświetlał twarze zmęczonych, ale szczęśliwych zwierząt. Atmosfera była pełna wdzięczności i dumy z osiągniętych celów. Stary, mądry słoń Samuel, stojący w centrum zgromadzenia, przemówił ponownie, tym razem z jeszcze większym spokojem i mądrością w głosie.
Drodzy przyjaciele, zaczął, dzisiejszy dzień był dla nas wszystkich wielkim wyzwaniem, ale jednocześnie ogromną lekcją. Pokazaliście, że w jedności jest siła. Każde z was miało swój udział w odbudowie naszej dżungli i za to wam dziękuję. Lola, Pola i Tobi stali obok siebie, wsłuchując się w słowa Samuela. Każde z nich czuło, jak serce rośnie z dumy. Małpka przypomniała sobie, jak przerażona była na złamanej gałęzi i jak bardzo potrzebowała pomocy swoich przyjaciół. Pola wspominała swoje loty wśród burzy, gdy walczyła z wiatrem, by dotrzeć do Loli. Tobi, mimo swojej powolności, pamiętał każdy krok, który musiał pokonać, by pomóc swojej przyjaciółce. Samuel kontynuował, uśmiechając się życzliwie. Widzicie, czasami warto posłuchać mądrego starca, zamiast się z niego naśmiewać, ponieważ dzięki swoim doświadczeniom życiowym może mieć większą wiedzę na temat różnych spraw. Jednak ważniejszą lekcją jest to, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Dzisiejsze wydarzenia pokazały nam, że nie jesteśmy sami. W najtrudniejszych chwilach możemy liczyć na siebie nawzajem. To jest największa wartość, jaką mamy. Zwierzęta zgromadzone wokół ogniska kiwały głowami, zgadzając się z jego słowami. Po pełnym przygód dniu trójka przyjaciół uświadomiła sobie kilka rzeczy. Żółw Tobi zrozumiał, że jego powolność i dokładność mogą być bardzo cenne, na przykład podczas zabawy w Znajdź skarb. Pomimo że nie wygrał wyścigu, Tobi już wie, że jego stałe tempo i wytrwałość są ważne w osiąganiu celów. Żółw docenił, jak wspaniale jest mieć przyjaciół, którzy go wspierają i z którymi może dzielić radości życia. Papuga Pola również miała kilka przemyśleń. Pola zrozumiała, jak ważne jest wspieranie przyjaciół, zarówno w zabawie, jak i w trudniejszych momentach. Organizowanie zabaw i wspólne działania dały jej wiele radości, pokazując, że pomaganie innym jest satysfakcjonujące. Latanie nad rzeką i obserwowanie piękna natury przypomniało jej, jak ważne jest docenianie otaczającego świata. Małpka Lola, dzięki współpracy z Tobim i Polą, zrozumiała, że razem można osiągnąć więcej i łatwiej pokonać trudności. Zobaczyła, jak cenne są różne talenty i umiejętności każdego z przyjaciół, jej zwinność, siła i wytrwałość Tobiego oraz zdolność Poli do obserwacji zlotu ptaka.
Przyjaciele również zrozumieli, że prawdziwa przyjaźń jest najcenniejszym skarbem. Dzięki wzajemnemu wsparciu mogą pokonać każdą przeszkodę. Każdy z nich jest inny, ale to właśnie różnorodność czyni ich zespół tak silnym. Ich unikalne talenty i umiejętności doskonale się uzupełniają. Zabawy nad rzeką nauczyły ich, jak ważne jest cieszenie się chwilą i docenianie prostych radości życia. Ważnym wyciągniętym wnioskiem jest również to, żeby słuchać starszych i mądrzejszych od siebie, można wtedy uniknąć wielu niebezpieczeństw.